Dzień dobry Państwu, audycja ósma. Ustawy okołokonstytucyjne, ustawa o partiach politycznych. O tym, że na całym świecie władze przejmują partie, hunty, jacyś bojownicy, słuchamy w codziennych wiadomościach. Już za Polski Królewskiej mieliśmy różne partie tworzone przez książątka, co wiemy z historii. Także i w II Rzeczypospolitej po roku 20 partii było bez liku, póki się trochę nie przeczyściło. Pod względem ilości partii w PRL mieliśmy pełną doskonałość, jedynie słuszną siłę przewodnią narodu PZPR. Ale żeby jakieś pozory demokracji były zachowane, mieliśmy też stronnictwa. Chyba w całym obozie socjalistycznym tylko nasz polski blok miał takie przywileje. Może dlatego, jak mówiło się, że jest w obozie najweselszym. Nic dziwnego, że po roku 90 mieliśmy pełno partyjek większych i kanapowe, którym po chrześcijańsku zaufał prosty lud pracujący miast i wsi polskich. Ale nasi dzielni partyjniacy uporali się z tym dość sprawnie i od kilkunastu lat mamy totalitarnie panującą nam grupkę partii. Co prawda coś się zaczęło psuć i partyjniacy uznali, że należy sprezentować nam ich większą ilość, też różnej wielkości. Co chwila dowiadujemy się o tworzeniu kolejnych. Serce się raduje, jak pomyślimy, ile będziemy mieli list wyborczych przedstawiających nam obywateli najwspanialszych ze wspaniałych, oczywiście wyselekcjonowanych partyjnie z 30 milionów. Radość przyćmiewa trochę myśl, że kolejne wybory będą nas kosztowały więcej. Więcej partyjnych komitetów wyborczych, więcej klubów w Sejmie i ich biur partyjnych z pracownikami opłacanymi z kasy Sejmu, czyli naszej kieszeni. Ale radujmy się, bo w ten sposób stwarzamy możliwość szerszej selekcji spośród większej ilości partyjniaków. Dajmy szansę wybijania się najzdolniejszym, najszlachetniejszym, którzy wyrażają gotowość pełnienia zaszczytnej służby narodowi. Wzorem historii i innych państw trzeba było to jakoś porządkować i regulować, stąd ustawa jak w tytule dzisiejszych rozważań. Uchwalona zaraz po wprowadzeniu konstytucji w 1997 roku konieczność ustawowego porządkowania wynikła z sytuacji, że tylko członkowie partii mieli być godni pełnienia obowiązków przedstawicieli suwerennego władcy, czyli narodu. O tym, jak ta godność została im powierzona w konstytucji, też mówiliśmy. A teraz o ustawie uściślającej jej treść 79 artykułami i 159 punktami, nie licząc podpunktów.
Rozdział pierwszy, przepisy ogólne, artykuł 1. Partia polityczna jest dobrowolną organizacją stawiającą sobie za cel udział w życiu publicznym poprzez wywieranie metodami demokratycznymi wpływu na kształtowanie polityki państwa lub sprawowanie władzy publicznej. Partia może korzystać z praw po uzyskaniu wpisu do ewidencji. Od razu zwróćmy uwagę na sformułowanie, którego w tekście konstytucji nie ma, ale partie pozwoliły sobie ten artykuł rozszerzyć. Lub sprawowanie władzy publicznej. Nic dodać, nic ująć. Sprawowanie władzy. Partyjnym celem jest władza, a nie tam jakaś służebność społeczeństwu. No bo przecież samo rządzenie to przecież jest praca dla narodu, prawda? Pod warunkiem, że ten naród ma coś do powiedzenia o tym, jak to rządzenie ma wyglądać. Czyż nie tak, proszę Państwa? I dalej od razu artykuł 4. Organy władzy publicznej są obowiązane do równego traktowania partii politycznych. Artykuł 5. Partiom politycznym zapewnia się dostęp do publicznej radiofonii i telewizji na zasadach określonych w odrębnych ustawach. Przypominam, to artykuł 12 Konstytucji o tworzeniu związków zawodowych, organizacji i temu podobnie, ale bez powyższych przywilejów. Sprawa jest od razu odgórnie, konstytucyjnie, partyjnie uporządkowana. Sprawowanie władzy. I kolejny rozdział. Struktura i zasady działania partii politycznych, 3 artykuły i tyleż punktów. Określono w nim, że partie mają działać demokratycznie i realizować zasady ustalone w ustawie. Prawie jak każde stowarzyszenie czy związki zawodowe. I rozdział 3. Ewidencja partii politycznych. Treść rozbudowana do 13 artykułów z podpunktami, omawiająca całą technikę rejestracji. Wszystko jasne i porządkowo bezdyskusyjne, poza jednym artykułem. Artykuł 15. Prawomocne postanowienie sądu w sprawach o wpis do ewidencji ogłasza się nieodpłatnie w monitorze sądowym i gospodarczym oraz przekazuje Państwowej Komisji Wyborczej. Wszystkie niepartyjne organizacje, związki, stowarzyszenia wpisywane są do zwykłego rejestru sądowego. Partie są dodatkowo rejestrowane w Państwowej Komisji Wyborczej. Jest to konsekwencja ustawienia roli partii w Konstytucji z preferencjami wyborczymi. Mamy więc jednoznacznie demokrację partyjną, czyli partyjny totalitaryzm ustawowo zatwierdzony. Kto to uchwalił? Partyjny Sejm.
Rozdział czwarty. Finanse i finansowanie partii politycznych, zawierający 30 artykułów i ponad 90 punktów. Omówienie tego rozdziału przekracza możliwości krótkiej audycji. Trzeba mieć tekst tej ustawy przed oczami, a ja mogę jedynie zwrócić uwagę na istotne sprawy. Dotarliśmy do najważniejszej części partyjnej ustawy, która konsekwentnie sytuuje partię ponad narodem, zawłaszczając jego prawa jak w PRL. To naruszenie konstytucji ujmuję od razu. Artykuł 24. Majątek partii politycznej powstaje ze składek członkowskich, darowizn, spadków, zapisów, z dochodów z majątku oraz z określonych ustawami dotacji i subwencji. Artykuł 28. Partia polityczna, która w wyborach do Sejmu samodzielnie tworząc komitet wyborczy otrzymała w skali kraju co najmniej 3% ważnie oddanych głosów na jej okręgowe listy kandydatów na posłów, ma prawo do otrzymywania przez okres kadencji Sejmu w trybie i na zasadach określonych w niniejszej ustawie subwencji z budżetu państwa na działalność statutową, zwanej dalej subwencją. Nagroda i to na działalność statutową całej partii. Artykuł 33. Wydatki związane z subwencją pokrywane są z budżetu państwa w części budżet, finanse publiczne i instytucje finansowe. Ustawa określa wysokość subwencji zależnej od ilości uzyskanych przez partię głosów wyborców, sposobów gospodarowania subwencją, kontroli finansowej i sądowej nad wykorzystywaniem subwencji. Po każdych wyborach słyszymy, że partie nie rozliczyły się jak należy. Nas interesuje źródło prawa przyznawania w ogóle jakiejkolwiek subwencji całym partiom na ich działalność statutową. Jak omawialiśmy w pierwszych audycjach, Konstytucja mówi tylko, że w artykule 11 finansowanie partii politycznych jest jawne. I te przychody finansowe są jawne, jak u wszystkich organizacji. Naród ma rozumieć, że pchający się do rządzenia mają dostawać wsparcie finansowe na ten popęd. W PRL tak było. W innych totalitarnych państwach tak jest. Więc czemu u nas w politycznym systemie totalitarnym ma być inaczej? Ależ niby w naszej wspaniałej demokracji skąd te uzasadnienie dawania dziesiątkom członków różnych partii subwencji na ich zabawę w politykowanie? Chcecie politykować, to za własne pieniądze, żeby chociaż było ich widać w społecznych działaniach środowisk. Jako radni pilnują interesu swoich klik, ale integrowania społeczności? Żarty. Po co integrować? Mają być rozbite.
W następnej audycji, kiedy będziemy mówić o wyborach, wrócimy do tych finansów. I dla dokończenia tych dziwolągów ustawowych sprzeczność tekstu. W jednym artykule, 30, środki finansowe gromadzone w ramach funduszu eksperckiego mogą pochodzić jedynie z wpłat własnych partii politycznej. Partia polityczna, która otrzymuje subwencje, przekazuje od 5% do 15% subwencji na fundusz ekspercki. Zatem otrzymane z budżetu środki są wpłatą własną partii na fundusz ekspercki? Żarty? Tak więc oprócz działań eksperckich Sejmu, partie dostają fundusze na prowadzenie własnych politycznych ekspertyz. Mogą potem wojować pomiędzy sobą, przedstawiając partyjne ekspertyzy polityczne, bo sejmowe nie są wiarygodne? Bo problem polega na doborze ekspertów? Kolejna manipulacja zawłaszczania ciężko wypracowanych przez naród funduszy. Pozostałe artykuły partyjnej ustawy zajmują się sprawami porządkowymi i nie ma co tracić czasu nad ich omawianiem. Można poczytać. Zostało mi jeszcze porozmawianie z Państwem, boję się, że dość długie, o kodeksie wyborczym i podsumowanie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.